Wypłata dziewięć tysięcy sześćset złotych. Człowiek powinien się cieszyć, ale z czasem oddałby wszystko, żeby Janek tu był. Kiedy zostałam sama z córką, świat się zatrzymał, tylko rachunki nie. Dlatego siadam do budżetowania i uzupełniam moje wydatki. Razem mam osiem tysięcy osiemset złotych i dodatkowo osiemset plus. Zaczynam od rachunków za Netflix, mieszkanie, prąd, internet oraz ubezpieczenie. Razem dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt złotych. Życie nauczyło mnie jednego: rachunki mają punktualność. Kolejny krok to codzienne wydatki na benzynę, jedzenie, przedszkole oraz leki na uspokojenie. Razem dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych. Czasem wydaję więcej na spokój niż na cokolwiek innego. Kolejny etap to moje oszczędności i cele. Odkładam na wyjazd nad morze z córką oraz na kurs Nowe życie po starcie. Razem osiemset złotych. Czasu nie cofnę, ale mogę zadbać o przyszłość. Na koniec zaglądam jeszcze do zobowiązań i tutaj mam spłatę raty za auto oraz ratę za nagrobek Janka. Razem dziewięćset złotych. Czasem siła to po prostu iść dalej. Nie miałam siły na nic, ale rachunki dalej przychodziły i wiesz co? To właśnie one przypomniały mi, że wciąż potrafię sobie poradzić. Pisz w komentarzu słowo szablon, a podeślę Ci ten arkusz.